Jak to...
Sorry, moi drodzy, znowu się oświetliło i to tam jest.
O kurde, to tu jest! Ja, tędy. Ty się mniej boisz teraz niż ja. Ej, czemu to jest takie dziwne, zbagowane tekstury? O, światełko w tunelu! Idziemy!
Jej, zielone! O.
Widzę to. Dobra, idziemy.
Czemu jest mi aż tak czarno na ekranie?
Chłopa! Idziemy na dno. Musisz trzymać W, by cokolwiek lub coś płynąć. Dobra, teraz prosto i do góry. Jej, żyjemy. Dobra.
No i zajebiście.
No. Zjeżdżalnia. Skaczemy. Ui. Aha.
Jej.
<laughs> Superowa zjeżdżalnia. <laughs>
No.
XD, co się dzieje mi z tą myszką? Ej, animacja jest jakaś. Chwila, sprawdzę, bo nie wiem, co to jest.
Ja to pomijam od razu.
No poczekaj na mnie, bo umrzesz. Ej, co się stało z moim skinem?
Albo poczekaj, jedno pominąłem.
Nie, nie gadaj, że się cofnęliśmy na pierwszy poziom.
No chyba jednak tak. Ale nie, to jest jakiś dom.
Nie, nie, chwila.
Kuchnia.
Kuchnia. <laughs> Co to jest?
Ej, Marek! Marek w wersji psa!
To jest królik chyba, a nie pies. Po pierwsze.
Marek.
Czekaj, co tu jest? Kibel.
Ej, weź się na górę.
Kibel. Idź, idź sprawdzić kibel. Co to jest za kartka dziwna?
Kiblu nic nie ma, idę na górę.
Ej, ten korytarz mi się nie podoba. Jakiś zbyt wąski.
On jest nieskończenie długi.
O nie.
Coś mi się wydaje. Co tu jest?
Ten poziom jest nieskończony w górę, tylko nie chciało się tworzyć i zrobili sufit.
Kurde.
<laughs> Nieskończony piętrowiec. Dobra.
Tu śmietnik.
Sznurek. Można wziąć sznurek? Nie.
Jakieś ławeczki.
Dobra, idziemy. Tup, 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 tup.
Uważaj!
Uważaj, bo ty lewitujesz u mnie.
Co jest grane?
Czekaj, czekaj. O kurde, ej, to jest znów nieskończone. Spróbuję doskoczyć, czekaj, ja to zrobię. Pana mistrza, czekaj.
Powodzenia.
Nawet nie skoczyłem. Dobra, chodź.
Ty chciałeś to skoczyć?
Ej, kolejna animacja, trzeba skoczyć po prostu.
Dobra, ja nie pomijam już teraz tej animacji.
Czekaj, co to jest?
Demy, Majkę.
O nie. Nie. Najgorzej. Teraz piesek.
Co?
Teraz piesek. Musimy chodzić na kucaku.
Jaki piesek?
Bo to jest ślepe, ale na słuch. Rób to co ja. Kliknij C. Control.
Jestem już skulony?
Tak. Wtedy tak. Nie, nie jesteś. Control. Trzymaj. Musisz trzymać go niestety. I chodzić.
Aha.
Chodź tu do nogi. Czekaj, póki tylko... O, kartka, widzisz? Nawet tu jest napis. O kurde, to tu jest. Cofnijmy się lekko, by nas to nie złapało. Pa, jak to wygląda.
Ale gówno.
Slenderman.
Idioto ty! Gówniany ty!
Lepiej nie rób kamerą, bo kamerę też słyszy.
Mam ochotę coś zrobić.
Dobra, chodź na kontrolu.
<laughs>
Ja pierniczę. Nie rób tego, ja idę, pa. Zostawiam cię tu.
Gdzie?
Dalej, przed siebie, tylko by nie umrzeć. Gdzie to jest?
I to wyda jakiś dźwięk.
<laughs> To jest jakby ala checkpoint przed tym czymś, bo tu łazi to.
On mnie zje? Nie.
Jak łazisz, to cię zje. Albo sprintujesz, bo tu... Ja autentycznie widzę, jak to przez ciebie przechodzi. Czy ty gwiżdżesz znów?
Ja też.
Nie.
Ty właśnie gwizdnąłeś? <laughs>
Teraz.
O kurde. Ale to brzydkie jest. No dobra, idziemy dalej przed siebie. Zagwizdamy? <laughs> No nie wierzę. Schowaj się lepiej. Bo cię to zje. Kurde. Najgorzej, bo piesek. No nie baw się z tym pieskiem! Nie baw się! Bo to trudna jest gra z nim. Bo gra z nim jest długa. Kolejne pół godziny. Ja pierniczę. Kurde, myszka.
Można już wstać, można już wstać. <laughs> Coś puknęło.
Idzie to. Dobra, idziemy dalej. Nie wiedziałem, że to się cofa. Myślałem, że to tam idzie. Ty masz...
Ja się zesrałem, myślałem, że to ja jeszcze wstałem, popuściłem kontrol.
Ej, a ty wiesz o tym, że ty masz ostatnie życie, a ja jeszcze 3?
A wiesz o tym, że to gówno tutaj idzie?
Naprawdę? Bo nie wiedziałem.
Chodź tutaj, dobra? Twoja latarka tu leży. Weź ją ze sobą.
Jak to latarka leży? Mam przy sobie.
Czy on słyszy latarkę?
No, mam przy sobie latarkę. Czekaj.
Kur...
<laughs> Trzeba uważać. Kamery nie mam. Gdzie?
Ja mam.
Kamerę moją?
Się swoją.
Tup, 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 tup. Gdzie jest moja? To był błąd, że się wysunąłem. Bo znów by mnie to złapało. Czekaj, trzeba się wychylić lekko. Ej, tu można się wychylać. Jeśli klikniesz E.
No tak, E i Q.
Dobra, nie ma, możemy iść. Musimy znaleźć w szufladach klucze.
Siema, byku.
Ja przez to przelazłem normalnie i mnie to nie złapało. Bo on słyszy szuflady też. Dobra, ja idę na drugą stronę, by mnie nie złapał. Na bezpieczną odległość. Bo on to słyszy.
Jak? Jak cię nie łapie to coś? Jak ty żyjesz? Jakim prawem? Może jak się nie ruszasz, to przez to. Jakim prawem ty żyjesz? O kurde, to już myślałem, że do mnie idzie. Czekaj, nie rób.
Ale byłaby beka, gdybym ja zagwizdała, to ciebie przyszło zjeść.
Ja się tego boję.
Siema, byku.
Ja się tego boję. Tego stworzenia nieokreślonej płci. Ja nic nie widzę! Jestem w szufladzie! Jest blisko to mnie? Czy nie?
No jeszcze nie wychodź. A już możesz wyjść. Kurde, szkoda, że cię nie zjadł. O kur...
Jakim prawem? Jakim prawem?
Trzeba znaleźć klucz.
Tak.
I to będzie klucz do wyjścia.
Ej, to tu nie może wejść, bo tu są szuflady, dlatego. Co ci się stało?
A ja schowałem
Tu lewitujesz u mnie.
się do jakiejś tej szafy.
Wiem, a ty u mnie lewitujesz, a u mnie lewitujesz. Dobra, tup, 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 idę. Ty! Wiesz, jak to zaczęło biec w twoim kierunku, jak cię usłyszało?
Mam klucz!
To tu nie wejdzie. Więc... Dobra, jeden, a trzeba trzy, wiesz o tym. O, mam kolejny! To jeszcze dwa. W ogóle te klucze są na dupie. Te wyższe, do nich trzeba doskoczyć.
Tego się nie da tu otworzyć.
Więc no, to jest szuflada. Co ty robiłeś?
To gówno tu idzie chyba.
To coś tu nie wejdzie. To jest głupie. Możemy tu łazić. To tu nie wejdzie, to jest za grube po prostu.
Ktoś dzwoni.
Co dzwoni?
Słyszałeś ten telefon?
A, no tak, czasami coś tu dzwoni, ale to tylko u ciebie słychać albo u mnie. Dobra, ja idę.
Klucz ci z dupy wystaje.
Czekaj. Czekaj. No klucz. Klucz mi z dupy wystaje.
Dobra, jestem w bezpiecznym miejscu, myślę. Musimy iść do On tu wejdzie.
Tam są następne szafy.
Dobra, to ty plądruj, ja idę do pokoju drugiego. Jednak cię wlazło ci tam? To coś może wejść?
Tak, bo podskoczyłem. Czy coś takiego, nie wiem.
A to coś wchodzi tu?
To jest mały problem teraz.
Co?
Bo się odradzam od nowa.
Musisz iść od nowa. Kurde, my to już chyba nagrywamy z jakiejś godziny. Wiesz o tym?
No, niedługo trzeba będzie kończyć, tak szczerze.
Bo tego nigdy nie zmontujemy.
No.
No. Mnie ciekawi... Słyszałem gwizd, to ty?
Nie.
Ej, pies do nas gwiżdże.
Ja cię słyszę, jak ktoś szuflady otwiera.
No to ja. A tamtych tam na początku nie da się otworzyć i to jest śmieszne trochę. Jest w sumie dobrze, że się nie da, bo byśmy nie szukali, gdzie to jest, że mi się bijesz serce.
No wypier...
O!
A! Zginąłem.
Jak się wystraszyłem. Ej, kuchenkę znalazłem chyba.
Ja już muszę kończyć, ponieważ nie mam już żadnych żyć.
Na pewno?
Tak, za 40 robuxów.
Ej, a ten klucz to... Ej, a ty klucz masz, czy nie?
Jeden miałem, no.
Jeden. I co z nim się stało?
<laughs> Nie wiem.